Jestem Gaara!
A ja Naruto! Jesteśmy najlepszymi cosplayowcami na świecie, normalnie nikt nas nie podrobi. Wygląda normalnie jak Naruto z animca wzięty.
I ja jak Gaara z misiem wzięty. <laughs> Jaki seksiaście.
No cóż. Mamy tutaj też gdzieś Yashina, który się gdzieś zapodział.
Bo tak naprawdę musimy wam zdradzić jedną rzecz. A mianowicie, iż, że, ponieważ, gdyż, dlatego, że Jashin jest smokiem. A ten smok tak naprawdę jest na żyłkach i można nim kierować.
Yashin daje sobą kierować, tak?
Tak. No to wychodzi.
No cóż.
I tak bywa.
A ja chcę być bananem! Zmieniłem swoje preferencje. Nie chcesz być Hokage, chcę być bananem. Co ty na to, Gaara? Bo bycie Hokage to wiecie, kurde, co druga osoba chce być. A tak bananem to tylko ja będę. Tak?
Tak, rozumiem twoje Naruto, tak. Wszystko.
Ty jesteś Kazekage, więc bądź cicho.
Jestem Kazekage? <gasps> Jestem Kazekage! O Boże, o Boże, Boże, o Boże! Jestem Kazekage! O Jashinie, o Boże, pozwól mi sobą kierować, żebym już nie był Kazekage. Jak ja nie chcę być, ja chcę być mandarynką.
Przestań mnie macać, no?
Ja zawsze chciałem być mandarynką.
No cóż, jak widać...
Naruto, pozwól mi być mandarynką.
Znaczy, ja mam ci pozwolić? Więc ja zawsze myślałem, że... Znaczy, co ja bym tu mógł powiedzieć teraz takiego mądrego? Może Datte Bayo? Myślę, że to jest wystarczająco mądre jak na mnie, bo ogólnie wszyscy mnie uważają za konkretnego debila.
Nie, wydaje ci się, Naruto.
Gaara, ty dawno chyba się w twarz też nie dostał, co?
Nie no, skąd?
A może mam ci misia zabrać?
Mój miś, pal się, takiego wa jak Konoha cała.
No cóż.
Tak naprawdę to Suna cała, ale to pomijmy.
A wiecie, że Konoha wcale nie jest taka, nie jest, znaczy tfu, kraj ognia wcale nie jest największy?
Dlaczego?
Bo nie jest. Bo większy jest...
Dlaczego?
Przepraszam, ale ja chyba nie znam innych krajów.
Kreski, kropki nad garą. Załamał się.
Gaara, gdzie ty mieszkasz?
Ja?
No?
Y, E, Y, H, Y, H. No wiesz, jak na przykład idziesz sobie do jamy smoka.
A gdzie to?
No, nie mów, że nie wiesz, gdzie jest jama smoka.
No nie wiem.
No to się nie dowiesz, gdzie mieszkam.
<laughs> Ale ja chcę cię odwiedzić. Upiekłem na ciasteczka rok temu. Wciąż dobre.
Cookies, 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 cookies is good for me, not for you. For me. Cookies!
Gaara?
Tak, cookies. Mrrr.
No cóż. Więc jak widzicie, Garę powaliło. To się nazywa...
Gaara się chyba trochę przesunął.
Jakie to smutne.
No coś, Gaara się trochę przesunął.
Jeżeli widzicie pomarszczonego Gaara, to są tylko skutki uboczne. Za dużo cookies. Nie jedzcie cookies, to jest przestroga.
To nie miało tak wyglądać. Ogólnie Gaara...
Jest.
On chyba umiera.
Daj, daj, cookies.
I dlatego się przesunął.
Daj, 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 daj. Daj.
No, właśnie.
I Gaara ma misia.
Jestem ciekawy, czy mam twarz na miejscu, gdzie powinienem mieć. Pewno nie.
Nie, bo ty zawsze byłeś taki trochę niewymiarowy, taki trochę przesunięty, taki trochę kopnięty.
Ja zawsze byłem... Ja wiem, zawsze byłem krzywy, bo mnie Kishimoto tak rysował, takiego debila.
Oj, Kishimoto jest zły.
No.
A mnie...
Kishimoto nie dość, że jest zły, to jest jeszcze głupi.
A wiesz, że mnie kredką pomalował oczy i wyglądam jak emo?
Niestety wiem.
A wiesz, że tak naprawdę nie mówi się emo, tylko emo?
O kurde. To jakaś nowość.
No. Mhm.
Sasuke cię tego nauczył?
Tak, mój Sasuś.
Chuj.
Dostałem po twarzy. O nie, umieram.
I tak umierałeś, by się przesunąłeś już. No. Ble, ble, ble. Dobra, ja też się przesunął. O kurde. Nie, dobra.
Kończymy.
Co? Nie.
Schodzę.
O.
Zszedłem z tego świata.
Dlaczego cały czas gadasz?
歯を食いしばり忍耐、無理に笑って忍耐、これが忍びの生き様。厳しいってばよ。汗を拭って忍耐。割。